Trzech naszych wspaniałych politechnik, które są na wschodniej ścianie Polski. Białystok, Lublin, Rzeszów, Rzeszów, Lublin, Białystok. Co łączy te miasta? No, są to stolice Polski Wschodniej, stolice rozwijające się bardzo prężnie. Są to również miasta, w których działają trzy znakomite politechniki: Białostocka, Lubelska i Rzeszowska. I są to trzy miasta, które za chwilkę będą połączone znakomitą drogą Via Carpatia. Miasta przy Via Carpatia. Ale są to też miasta, w których rektorzy tych uczelni wykazują się po pierwsze bardzo dużą kreatywnością, po drugie bardzo dużą przedsiębiorczością, a po trzecie czymś, czego nam brakuje na co dzień. Wspaniałą współpracą. Politechniczna sieć Via Carpatia imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego to przede wszystkim znakomita współpraca trzech politechnik na ścianie wschodniej naszego kraju. I to daje nam już na starcie bardzo duży optymizm i wielką nadzieję, że ta współpraca trzech politechnik w Białymstoku, Lublinie i Rzeszowie będzie się rozwijała, a minister edukacji i nauki jest od tego, żeby tego rodzaju projekty wspierać, jak tylko się da. W związku z tym przekazaliśmy odpowiednią liczbę środków na sieć badawczą, na sieć politechniczną sieć Via Carpatia imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego, ale skoro pan rektor Pater, taki można powiedzieć ojciec też tego, pater tego przedsięwzięcia, mówi, że trzeba jeszcze na 6 projektów w ramach Iskry po dwa projekty czy po milionie na uczelnię, to ja z tego miejsca, z Białegostoku deklaruję, że te 3 miliony już są, panie rektorze, przyznane na kontynuowanie i na rozszerzenie tego znakomitego projektu współpracy trzech politechnik, ale też mogę państwu zadeklarować, że będziemy tę współpracę rozwijać, wzmacniać również finansowo, bo to daje poważne efekty i to tylko na przestrzeni tych kilku miesięcy, kiedy państwo w ramach tej Politechnicznej sieci Via Carpatia współpracujecie. Gratuluję państwu rektorom, gratuluję wszystkim naukowcom, pracownikom naszych trzech politechnik, gratuluję studentom i wszystkim, którzy biorą udział czynny w tym projekcie, który się zaczyna i który się będzie bardzo dynamicznie rozwijał. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za